Witam. Dzisiaj do zrobienia mam trzy wały od W S sto dwadzieścia pięć. Te wały są już po wymianie korbowodów. Wszystkie mają założonego duelsa na łożysku igiełkowym. Są już po centrowaniu. Jeszcze zostało tylko pozakładać blachy, ale to już na sam koniec. I teraz pokażę, jak to wszystko wyszło. Bierzemy wał numer jeden. Cyk. Kładziemy. Pierwszy wał wyszedł tak. Lewa strona prawie do zera. Prawa w granicach półtorej, dwie setki do dwóch setek. Czyli bardzo dobrze się to udało wycentrować. Tak już byśmy mogli to zostawić. I teraz tak. Odkładamy ten. Bierzemy kolejny. Cyk. Lewa strona seteczka. Prawa strona. No tak setka do półtorej. Czyli też igiełka. Zostawiamy tak. I teraz mamy trzeci wał. Cyk. No, prawa strona dwie setki. Lewa nawet niecała setka. Też tak to zostawiamy. Wszystko jest w normie. Bardzo dobrze udało się wycentrować te wały. Także z czystym sumieniem można oddać to do klientów. Dziękuję i pozdrawiam.